Hej moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony LLBKI, a dzisiaj ponownie znajdujemy się w God of War Ragnarök. W ostatnim odcinku pokonaliśmy kolejnego ze smoków i dostaliśmy się w jeszcze fragment um, Vanaheim, którego poprzednio nie widzieliśmy.
Look at that. Fancy a dip, brother?
To jest oczywiście Studnia Życzeń, dla tych, którzy nie wiem, nie obejrzeli, czy akurat trafili tutaj przypadkiem. E, stąd bardzo zabawne Mimir, haha. Możemy się wykąpać w Studni Życzeń. I okej. Okay. Właśnie przedwczoraj uruchomiłem umiejętność Atreusa. Ja myślałem, że to jakiś smok na nas leci. O, zobaczcie, żółwik. Fajny, z palmą na plecach. E, uruchomiłem przedwczoraj umiejętność Atreusa. Um, a chciałem zebrać te przedmioty z kryształu, ponieważ one są dosyć warte, wartościowe i nam się przydadzą na pewno do wielu rzeczy.
What was that? Did the lake just react to us destroying that crystal?
It would appear.
The lands of Vanaheim are certainly more alive than those in other realms.
Hmm.
Perhaps it's glad you got rid of that crystal.
Huh. Seems like the pond still wants something. What if you threw a crystal in?
E, ja mam tam rzucić kryształ z jakiego miejsca, bo ja nie mogę tak sobie rzucać przedmiotami. Szczerze. Stąd? Nie, nie stąd. Może z jednego z tych miejsc, na przykład stąd będę mógł to zrobić? Tak jest. To ciekawe, bo to akurat ten drugi kryształ to aktywował. Dostaliśmy z tego plakat upadłych gwiazd.
Whoa, it worked! Look, it gave us a gift in return. Oh wow, that equipment will prove useful. And crystal shards. I bet we'll get a reward for any we return to the pond.
That's handy.
A.
Good thing we collected all those crystals in the first place, eh?
O kurde, zobaczcie, ile my tego dostaniemy w takim razie. My tutaj przez pół godziny teraz będziemy widzieli nowe przedmioty, bo y, tych kryształów ja zebrałem tonę. Autentycznie tonę. Czy ja już rzuciłem od razu wszystko? Tak. Okej, moi drodzy, patrzcie sobie w takim razie na te nowe przedmioty. Ja nawet, ja nawet nie mam, nie mam siły na to, żeby na to patrzeć, bo tak jak mówię, my tego zebraliśmy absolutnie masę, zanim ja tutaj trafiłem. Stąd spodziewajcie się, że, mówię, przez pół godziny teraz będziemy oglądali, jak nam tutaj miga. To nie jest nic złego, w sensie może to kogoś irytować, ale to jest takie, no po prostu eksplorację zrobiliśmy w troszkę inny sposób.
Spring, time of rebirth, renewal.
Mamy go.
Oh, I've missed the smell of those flowers. I'm sorry, kid. Just come back already.
Czwarty jalonek, moi drodzy, w takim razie. Pięknie, mamy wszystkie. A tutaj jest znowu jakieś przejście, którego jeszcze nie, nie do którego jeszcze nie doszliśmy. Okej, ale szczerze, czy nam coś jeszcze jakoś dużo rzeczy zostało? Chyba nie, do zebrania i do obejrzenia. Tutaj niczego więcej nie widzę. Tam są drzwi, ale do nich nie dojdziemy. Tam są te zielone kryształy, one chyba do niczego nie prowadzą. W sensie one są po prostu tutaj. dwadzieścia trzy... Nie, przepraszam, czy to było dwieście trzydzieści sześć tysięcy srebra dostałem. Co? Excuse me, what? Eee, O, to jest ciekawe, ten ryk Lewiatana. Hmm. Zobaczmy, czy jeszcze coś ciekawego, co byśmy, czego byśmy tutaj chcieli z tego, z tych, z tych wszystkich umiejętności. Hmm. Ta mgła Fimbulwinter jest ciekawa. Ewentualnie, ale chyba zostanę przy tych mgłach Helheimu. Niemniej dostaliśmy tonę, tonę, tonę przedmiotów i te dwieście trzydzieści tysięcy. Skąd się to wzięło? Że autentycznie, moi drodzy, ja mam takie, co jest? Ja, ja dosłownie po prostu zbierałem kryształy. I dostałem dwieście trzydzieści tysięcy srebra. Czy was pogrzało? Znaczy ja to pewnie, pewnie zaraz sobie damy.
Another one of Dvalin's diagrams.
You spoke of his conscience.
Aye. He saw that the Aesir would likely use his powerful weapons to cut down his fellow dwarves, so he ripped out his design pages and scattered them.
And what of him?
Well, the Allfather found out. He wasn't terribly pleased.
Okej, wybaczcie, dałem tutaj Mimirowi skończyć, ponieważ chciałem powiedzieć, że zobaczcie, gdzie wracałem w takim razie. To jest dosłownie chyba początek. Miejsce, w którym mniej więcej zaczynaliśmy całą naszą przygodę z... Z, z, z... Tak jest, z tą lokacją. E, tylko teraz tak, czekajcie, muszę iść... E, czy mi się bardzo chce iść tutaj w prawo? Czy nie będzie, jak się tutaj szybko przeniosę do tej mistycznej bramy? E, nie do końca, ponieważ gdzieś tutaj pamiętam, że były te zwłoki, które mieliśmy, którym mieliśmy pomóc. O, nie, okej, to dziadostwo teraz przyszło.
Careful, brother.
Dobra.
You're covered in Bifrost.
Załatwmy go. Widzę, że to no, będziemy się z nim potem męczyć, nie wiadomo ile. Wycofka oczywiście, no i teraz zostały te ogniki. To teraz nie wpierdzielić tam, okej. E, po prostu Atreus się go dobi strzałami tego ognika. Dobra, dziękuję. Coś jeszcze? A jeszcze jeden. Dobra, nie chcę wchodzić, bo nie zamroziłem tego. Bo nas bardzo zabolało. Teraz nie pamiętam dokładnie, gdzie były te zwłoki. To mnie gdzieś najbardziej boli, bo wiem, że one gdzieś tu były. Gdzieś tu były w okolicy. Tylko gdzie dokładnie? Oto jest pytanie. A i mówię, jest, jestem pewien, że gdzieś je tutaj widzieliśmy. Eee, pozbędźmy się tych maluchów przy okazji. Jakby mam wrażenie, że my się już ich pozbywaliśmy wcześniej.
Co? A, to one mogą się dzielić? Jako ogniki same w sobie mogą się dzielić? Tego nie wiedziałem. Okej, good to know. O, i zobaczcie, tam jest kolejny z kryształów. Teraz mi tak naszło. Więc wiecie, możemy jeszcze do studni życzeń raz pójść. E, i sobie zebrać troszkę więcej materiałów. Czy tam srebra, czy czegokolwiek, tak? Jakby nam dwieście trzydzieści tysięcy nie wystarczyło. Z tego dostaniemy na przykład jeden kolejny kryształ.
Another crystal for the pond.
Czemu to nazwałem jeziorem? Przecież to była studnia. Jeśli już, to bym to nazwał oczkiem wodnym albo stawikiem, a nie jeziorem. Przecież to, to nie jest jezioro. Znaczy, okej. Może określę to inaczej. To moim zdaniem nie jest jezioro. To nie wygląda jak jezioro. To nie, nie jest rozmiarów jeziora. Ale nie wiem, jak jest z definicji. Czy z definicji można byłoby to nazwać jeziorem. Te zwłoki gdzieś tu były. To mi siedzi teraz w głowie, bo wiem, że one były gdzieś tutaj. Czy... Najgorsze jest to, że prawdopodobnie nie mam ich teraz nigdzie zaznaczonych. A czy ja mógłbym sobie odpalić? Gdzie ja mam moją... E... Ja mam moje... Misje. Czekajcie, zapomniałem, gdzie mam misję. Tutaj są przysługi. E, ofiara klepsydra to jest to. Ale... Okej, nie mogę sobie tego zaznaczyć jako śledzenia. To jest znajdź drogę kryjówki do smoka. E, ukończ sześć ostatnich e, wyzwań w tyglu, to się zrobi. Tutaj, mm, no właśnie, te kwiaty, nie mam, nie mam tych kwiatów, nie za bardzo je umiem znaleźć. Pokonanie duszy berserków, no to są generalnie rzeczy, które są dosyć duże. Pogadać z Ratatoskiem to jak wrócimy. Na razie tego nie chciałem zrobić. Schwytaj Lindwyrmy i zwróć je, brakuje nam jednej aktualnie. Zamknij szczeliny Hel. Eee... Okej, to się gdzieś pojawiło, ale to też pewnie będzie po różnych, po różnych miejscach. Oczu Odyna brakuje nam pięciu kruków, żeby ukończyć całość. Co jest zaskakujące, tak jak mówię. No i został nam, zostały nam te ee, rzeczy do jakiegoś przepisu, którego nie pamiętam jak w ogóle po co i dlaczego. Kurde, gdzieś te zwłoki były, teraz mi to nie da spokoju, bo ja wiem, że gdzieś je widzieliśmy. Kurde bele. O, jeszcze jakiś przedmiot, który tutaj pominąłem przez przypadek. Ja wiem, że one były na pewno w tej, w tej części lokacji, ponieważ jak poszliśmy do tamtej kolejnej, to już... Yy, znaczy, bo dzisiaj w ogóle odkryliśmy tamtą kolejną. O, tutaj są, proszę bardzo.
Wait, over here!
Powiedziałem, że my przecież odkryliśmy tamten fragment na dole dużo, dużo później.
What do you remember of the day you died?
Everything is hazy. I remember I was nervous. This brooch. I planned to propose to my beloved. Please, I beg you, restore me. Restore my memory. Then I can tell you, tell you all I know of that day.
Your remains, where are they?
I was looking out upon the valley. Then the ground, it shook. I tried to dodge a pillar as it collapsed.
I must not have made it.
Pomyślałem, ej, tak, to te, nie, taki, taki lipek. To jest jeszcze kolejna misja. No i mówię, moi drodzy, nie wiem, czy, czy, czy ja mam tylko takie wrażenie, a tej, jeśli nie będzie tego samego w innych miejscach, to mam wrażenie, że oni tej troszkę przedobrzyli z tą ilością misji. Że dodali nowy fragment tutaj w Vanaheim, ale on jest troszeczkę przegięty pod kątem rozmiaru. E, więc to nie było to. Okej, czyli te zwłoki, które widzieliśmy tutaj, prawdopodobnie należały, były związane z tą misją, którą przed chwilą odebraliśmy, a nie z tą, o której rzeczywiście myślałem. Tylko teraz tak, ja muszę je jeszcze znaleźć ponownie. A nie mam pojęcia, gdzie one były. Wiem, że one były gdzieś na pewnym pagórku. Na jednym z tych, z tych, z tych, na jednej z tych skał. Gdzieś tutaj, ale gdzie dokładnie, nie mam zielonego pojęcia. Totalnie nie pamiętam. Teraz mnie to, teraz mnie to gdzieś boli i gdzieś mi, gdzieś mi to będzie gryzło. Bo nie mogę sobie po prostu przypomnieć. Gdzie były te zwłoki? No raczej nie tutaj, ponieważ tutaj mamy, mamy głównie Broka i generalnie to nic ciekawego się nie działo. Chyba że to w ogóle nie to miejsce. Możliwe, że pomyliłem miejsca całkowicie. Ale mniejsza, w takim razie zejdziemy do smoka, może tam coś znajdziemy. I najwyżej jak nam zostaną te jedne zwłoki, to...
Oh, wow. Seems useful.
O, świetny stop, to akurat bardzo dobrze, że to znaleźliśmy, ponieważ to jest dosyć potrzebne nam do ulepszeń tarczy. Głównie tarczy. Um... O, tam jeszcze jakiś bizon. E... Jeśli nie, nie uda nam się znaleźć y, tutaj nic więcej, to po prostu, w sensie na, na, na górze, jak nam się nie uda tutaj znaleźć nic więcej, to wrócimy na dół i zajmiemy się rzeczami na dole. Tutaj coś jest. A, tutaj były zwłoki jedne, okej. Czy są tego, tak, są tego od broszy.
We have brought you what you asked.
Thank you. My love. She waits for me in Folkvangr. Now I can ask her to spend eternity with me. How can I repay you?
Tell us what you know of that day.
A battle unlike anything I've ever seen. I remember a great clash of metal in the sunlight. Thor, he wielded his hammer, but it was matched by a remarkable axe.
This axe? Did it belong to a fair-haired warrior?
Yes, that's the one! She brandished that axe with exacting precision, strength. Never has there been a weapon to match Mjolnir, but with that axe and that warrior, Thor was in for the fight of his life.
It was Faye who fought Thor in this valley.
It was more than just a fight. It sounds like Mom was beating Thor.
It seems there is much I never knew about her. And now she is gone.
Maybe, but her story here isn't finished.
Jak jeszcze mamy tego jednego ducha do pogadania, czyli mamy potwierdzenie, że to była Faye. Ale szczerze mówiąc, mam uwagę jedną do, e, do tłumaczenia znowu, klasycznie. E, w wersji polskiej nam było, że Thor walczył o życie, ale e, jeśli dobrze usłyszałem wersję angielską, to może to ja źle usłyszałem tutaj, ale mam wrażenie, że w wersji angielskiej powiedziało, było powiedziane e, e, it was fight of his life, czyli to była walka jego życia, a nie walka o życie. To jest znacząca różnica, moi drodzy. Bo walka o życie sugeruje, że walczył o życie, że rzeczywiście był zagrożony, że umrze. E, groziła mu po prostu śmierć. Natomiast fight of his life oznacza, że była to po prostu najcięższa walka, jaką odbył. A co tutaj mamy? Co tutaj się tak świeci ładnie? No pewnie fragmenty włóczni. Ej, jestem w szoku, że... Ugh, okej. To, to, to mnie troszkę zaskoczyło, muszę przyznać. Jeszcze jeden jest gdzieś? Gdzie on jest? A, tam u góry. Lol, w ciekawym miejscu się zrespił. Ale okej, nie spodziewałem się, że tutaj coś jeszcze wyskoczy. Natomiast jestem w szoku, że został na przykład tutaj te, ten fragment włóczni tutaj został. Że gra jakby zapisała, że on tutaj jest. W sensie ten fragment włóczni, chodzi mi o ten... Um, synek, nie wiem, czy to nazwać grotem włóczni, czy, czy włócznia ma grot, chodzi mi o końcówkę tę zaostrzoną, którą my e, wysadzamy, kiedy używamy, używamy włóczni i um, trójkąta na padzie. Nie jestem pewien. W każdym razie, mm, idę do studni teraz na chwilę, tylko po to, żeby tam wrzucić, wrzucić, e, wrzucić e, ten kryształ, który znaleźliśmy. Nie sądzę, żebyśmy mogli znaleźć już tutaj dużo. Jakby, jakby się jeszcze znajdą, to się znajdą, ale na razie, przepraszam, nie jeden, a dwa chyba mamy teraz te kryształy. Jestem ciekaw, co nam po prostu dadzą też trochę. E, czy ja właśnie się wróciłem? Tak, wróciłem się przed chwilą. Ehm, tutaj było to przejście chyba w suficie, jeśli się nie, się nie mylę. Tak jest. Troszkę dzisiaj, moi drodzy, jest więcej biegania, jak widzicie, ale... Ale po prostu tak um, nam się złożyło. Mamy po prostu więcej biegania, mniej, mniej grania, ale spokojnie jeszcze pójdziemy na smoka dzisiaj na pewno. Gdzieś mnie kusi to, żeby znaleźć te ostatnie zwłoki. Okej, dostaliśmy teraz... A, już skamieniałą kość, świetlisty stop.
The water. It smells so fresh.
Brother, we should shove the boy in.
Huh?
You've developed a bit of a stench, it must be said.
I have not. I haven't, right?
It is natural.
Father!
<laughs> Jezus Maria. Kocham, kocham, kocham po prostu Kratos, Kratosa, Mimira, po prostu tak są... Te postaci są tak dobrze napisane, to są tak zabawne postaci. W sensie, ta gra, ta gra trzyma się swojej powagi, ale zarazem jest naprawdę, naprawdę zabawna. I to uwielbiam, bo to nie jest tak, że wszyscy mają kija, nie powiem gdzie, tylko po prostu przyjemnie się to ogląda, przyjemnie się w to gra. E, czekajcie, ja teraz szukam mojego przejścia, z którego tutaj, czy raczej miejsca, z którego tutaj, przy pomocy którego tutaj wszedłem. To jest cały czas ta zablokowana druga, zablokowane drugie miejsce.
Spring, time of rebirth, renewal.
Mamy tutaj oczywiście naszego jelenia.
Oh, I've missed the smell of those flowers. I'm sorry, kid. Just come back already.
Tak, ja oczywiście nie będziemy mogli mu na razie pomóc za bardzo z tym. Czy ja może, czy ja się cały czas... Nie, okej, tutaj było wejście, którym przeszliśmy. Chciałem zapytać, czy ja się, czy ja się kręcę w kółko i jak głupi po prostu szukam tego wejścia i to było to samo wejście. Nie, nie było to samo wejście. Um, okej, tutaj do nas prowadzi tylko do góry, więc zejdźmy stąd na dół. Okej, muszę się ściągnąć tutaj i dopiero teraz zejść. E, ponieważ, tak jak mówię, wracamy teraz do mm, okolic Łodzi i spróbujemy stamtąd już właśnie popłynąć do smoka, czy raczej popłynąć i zobaczyć, co w ogóle to jeszcze nam zostało, ponieważ nie został nam pewno tylko ten jeden smok, a nieco, nieco więcej. Chociażby ten grób berserka, który tam był i jego okolice, ponieważ y, teoretycznie smok jest w ogóle w drugą stronę. Czy oni się naprawdę muszą respić tutaj teraz co chwilę? Ach, oczywiście, że mnie trafił. Nie, żeby nam jakoś bardzo zależało, po prostu jest takie... Ach, naprawdę. Nie rozumiem do końca, dlaczego oni się respią cały czas, ale pomijmy to. Boli mnie też chyba to, że... Chyba, boli mnie to, że chyba, jeśli nie mylę, nie zrobiliśmy do końca drzewka Frey i jej umiejętności. I to jest takie trochę, mm, szkoda. No ale cóż, tak jak mówię, wracamy do łodzi. Trochę było biegania, moi drodzy, w końcu taki nieco luźniejszy fragment gry, ale teraz przejdźmy już rzeczywiście do tego, co jest e, tym głównym, głównym
Brother, I've been meaning to ask.
elementem.
Your homeland. I'd heard the gods there wielded every flavor of power you could imagine. Lightning, fire, the whole lot.
As did I, for many years.
Oh, any chance you could recall some of that magic?
No, I have tried.
Freya said magic is bound to the earth. When your homeland died, your powers probably went with it.
Ah, well, probably for the best. Let the past stay in the past and all that.
Hmm.
Oczywiście nasz mrukliwy, cudowny Kratos. O, patrzcie, mówiłem, że już nie będzie kryształów, pomyliłem się. A będę musiał tylko pamiętać, że jeszcze będziemy musieli wrócić na chwilę do tej studni życzeń, ale już teraz, teraz nie będę go robił, póki na pewno na, pewno na sto procent nie ogarniemy wszystkiego.
Another painful growth removed from these lands, eh?
W ogóle czemu to zostało określone jako bolesna narośl? Czy te kryształy rzeczywiście są aż tak problematyczne w tych, w tym miejscu? Czy one rzeczywiście aż tak bardzo przeszkadzają? O, pamiętacie? Mamy kolejny z tych, kolejny z tych miejsc.
Looks like Yari and Soma were here too.
Jeśli nie my, to tutaj właśnie mogliśmy dostać te mm, materiały
Another ingredient around here, brother.
do gotowania.
Mimir, tell me more of Yari.
W ogóle coś słyszę. Ach.
After leaving his family, he wandered the realms in search of something unnameable. But in all his wondrous travels, nothing satisfied him. Until he met another wanderer in search of something similar, unnameable. He was called Soma.
Let us find the final ingredient.
Niestety tego ostatniego składnika jeszcze nie znalazłem. Mówię, jestem ciekaw, czy kurczę w takim razie w każdej lokacji będzie aż tyle rzeczy do roboty, czy nie. Możliwe. A może i nie. Eee, czy tutaj mamy ostatni...
The Hilt-Crazed battle that grave will provide.
Nie. Cały czas brakuje mi tych jednych zwłok, które gdzieś tutaj są. I powinny być one w takim razie chyba w tym obszarze, bo skoro tutaj się aktywowało to, ta misja została aktywowana w tym obszarze, to powinny gdzieś również się tutaj znajdować. A dobra, wiecie co? Spróbujmy w takim razie zawalczyć z, z tym berserkiem. Mam nadzieję, że on nie będzie za trudny. Mam nadzieję, że będzie na naszym poziomie.
Hawkwoman the Bearded!
Nie, jest mocniejszy niż my. A, oczywiście, że ma odporność na lód. O, udało się odbić. Przypadkiem, co prawda, ale udało się. W ogóle nie użyłem na niego umiejętności, a powinienem był to zrobić. Mamy w razie wypadku yy, szarżę naszą, nasz gniew.
Nasty hit! You all right, brother?
Więc damy sobie raczej radę. Fuck. Dobra, drugi atak. Udało się uniknąć ledwo, ledwo, bo prawie się zablokowałem o... O... O ścianę tam. Dobra. E, może od, odstawię na razie nasz topór. Wezmę to H P. Ach, fuck. Zepsułem. Ale już niewiele brakuje, żebyśmy zdjęli trochę H P. I czy to się stanie? Tak jest. Mamy to. Więc co teraz sobie troszkę naładuję tego H P znowu. Bo uderzam go, ale widzę, że oj, te obrażenia są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo śmieszne.
Z mojej strony niestety. Więc będę musiał uważać teraz. Będę musiał naprawdę uważać. Nie zostało mu tego H P dużo, ale nadal. Tak. Muszę bardzo uważać na niektóre jego ataki. Fuck. Mm. Nie spodziewałem się tego ostatniego. Muszę przyznać.
Brother, get up! Brother!
Okej, jestem teraz na siebie zły. Muszę bardziej te... W jego wypadku muszę bardziej te ataki próbować odbijać. Więc muszę się ich nauczyć. Dobra, moi drodzy, wracamy. Przegrałem z nim już ładne parę razy. <laughs> Już mam po prostu dość powtarzania tej, tej, tych samych kwestii ponownie. Ale on potrafi sobie wrzucić inną tarczę niż lodową. I może, tak jest, właśnie tego uświadczymy teraz. On sobie wrzucił teraz tarczę ognistą, jak widzicie. I mam wrażenie, że kluczem do pokonania go jest nauczenie się jego, blokowanie jego ataku. Tylko że generalnie mi blokowanie w tej grze nie wychodzi totalnie. No i znowu oberwałem głupio. Niepotrzebnie, totalnie niepotrzebnie. I znowu oberwałem, bo sobie włączyłem combo. O, za każdym razem po prostu. Kiedy idzie mi już, myślę, że idzie mi dobrze, czy że nauczyłem się go, zawsze jakaś taka drobna rzecz jeszcze wyjdzie. Dwa, trzy i atak, okej. To może się, to combo może się wydłużyć, fun fact, moi drodzy. To combo może się wydłużyć i ono wcale nie musi być takie, że ma trzy. Jak dobrze pamiętam, pod koniec, później, w dalszej części walki, to combo ma aż pięć tych ataków takich. Okej. To też się wydłuża. Okej, wysadźmy wszystko. Zadajemy mu dodatkowe obrażenia. I jeszcze go toporem tutaj nieco potłuczmy, chociaż szczerze mówiąc, wolę na niego wykorzystywać jednak nasze ostrza spartiańskie, czy ostrza wojny, czy jakkolwiek się one nazywały jeszcze tam inaczej. Uuu, tutaj ładne combo mu wbiliśmy pod ścianą. Okej, kolejny raz. Nie, ucieczka, ucieczka od tego. Yy, kolejny raz, widzicie, ma, ma na sobie teraz yy, tarczę lodową, yy, przepraszam, ognistą. Okej, tutaj widzę, że ma słabsze to combo mu weszło. Okej. I tłuczemy go dalej ostrzami.
Paradoksalnie wchodzą mu ataki, które mnie najbardziej bolały, które mnie najczęściej tutaj uderzał, w sensie obijał tak w tej walce. I czyżbyśmy mogli to zakończyć? Tylko żebym tego nie zrobił głupio i nie rzucił się na niego bez sensu. No nie mówcie mi, że jeszcze to zrobię bez totalnie szału. Możliwe. O właśnie, to był atak, którego, którego nie unikałem za często. Okej. Okay. Co? Zrobimy inaczej. Mimo wszystko wykorzystam szał, bo się za bardzo boję, że tutaj umrę od jakiegoś głupiego ataku jednego. To jest chyba moja piąta albo szósta, szósta próba.
More of this king.
He's not worth wasting my breath over. His berserker champions even less so. Trash. The lot of them.
Why wait until now to speak of them?
Before, there was nothing to be done. But finding that hilt changed things.
To była chyba moja szósta próba i w końcu się udało. I to było... Tym razem mi poszło po prostu dobrze. Akurat po prostu nie trafił mnie jakimś takim combo. Ja niczego aż tak bardzo nie zawaliłem, żeby było tragicznie. A ja nie umiem wam tego opisać, ale to jest takie... Po prostu dużo odcinków się złożyło na to, że teraz wygrałem. Ale były, był moment, gdzie on mnie po prostu przybił w pewnym, przy pewnym podejściu do ściany i miałem takie... Właśnie straciłem trzy czwarte H P, dlatego że mnie przybił do ściany i nie mogłem w żaden sposób uniknąć.
Hey, a flower.
O, naprawdę to jest, tutaj był kwiat? A.
If I had to guess, Starblush.
Cóż, to mam pięć z dziewięciu w takim razie, okej. Znaczy mówię, raczej, raczej bym się nie spodziewał, że te kwiaty zbierzemy. A, to mi... Tej strony mnie w ogóle nie było. Zapomniałem o tym. Dobrze, że tutaj poszedłem, bo tak to bym to ominął. Prawdopodobnie przez przypadek. Eee, mamy pięć z dziewięciu, pięć z dziewięciu kwiatów, chciałem powiedzieć pięć z dziewięciu światów. I odblokowała nam się dalsza część tutaj przepływu na... E, jeśli chodzi o rzekę, żeby móc przepłynąć na drugą stronę. Cały czas brakuje nam tych jednych, tych jednych zwłok, które gdzieś tu są, teoretycznie. Um, tylko gdzie to jest dobre pytanie. Może gdzieś przy smoku będą. Bo naprawdę nie mam pojęcia, gdzie one jeszcze tutaj mogą się znajdować.
Just curious, brother. Why don't you like riddles?
They are frivolous.
They encourage lateral thinking. Listen, there are three doors before you. One contains a pit of spikes, one a dragon, and one a pair of lions that haven't been fed in weeks. Which door do you open?
Hmm. The first. Pit of spikes is easily avoided.
Ah, you should pick the third, because
Looks like we can land over there on that beach.
To było, to była cie, cie, ciekawa logika, w sensie ciekawa zagadka
Bet the dragon roosts up there.
ze strony Mimira. Wiecie co, ale coś, co mnie tutaj boli, czy, czy raczej zauważyłem, to to, że jest ten kruk i on jest w takim niefajnym miejscu. E, zobaczmy, czy tam w ogóle mogę dorzucić. E, nie, na tym to raczej nie dorzucę.
Nie wygląda, jakbym mógł w ogóle tam trafić, tak szczerze. Oj, zdecydowanie nie, dobra.
Up there! It's back!
You will find a way up.
Dobra, moi drodzy, myślę, że tam z góry będzie trzeba tego kruka zniszczyć. O! Okej, więc wiecie, wiecie co, my się tutaj ustawimy, schowamy się na chwilę, a ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie Discorda, albo zostańcie patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału i zobaczymy się już w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że jutro.
That crystal could use a dip in the pond, don't you think?
Do zobaczenia, moi drodzy, do następnego i na razie.